Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Świat Chihuahua. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taki dosyć nietypowy filmik, bo jak widzicie, Leny ma nową kreację. No pokaż się, pokaż, tylko uważaj, żebyś nie spadł. Ym, z-, robioną na wymiar. Zamówiłam mu. Yy, pasuje mu idealnie. On niby nie lubi ubranek, ale wczoraj, ponieważ paczuszka przyszła wczoraj, yy, był bardzo zadowolony. Zazwyczaj to wiecie, to, to się drapie, yy, trzęsie się, nie chce się ruszać. A tutaj widzicie, wariuje. Wczoraj chodził, ja wiem, z godzinę lub nawet więcej w tym ubranku, bo chciałam jakby przetestować, czy nie wyjmie łapek. Także no, dosyć nietypowa pora, żeby pokazywać ubranka dla chihuahuki, ale no, odnalazłam panią przez Facebooka i, i postanowiłam, że zamówię. Na razie zamówiłam jedną sztukę, ale myślę, że to nie koniec. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobają wygibaski Lenego. Widzicie, tu są takie bimbałki. I można, jeżeli piesek jest jeszcze mniejszy niż podacie wymiary, to, to można yy, tutaj związać i wtedy sweterek bardziej przylega. Trzeba podać wymiar yy, od ogonka do szyjki i yy, wymiar obwód klatki piersiowej za przednimi łap- łapkami. Jak widzicie, to jest fajne, właśnie tutaj ten rękawek nie jest taki e, szeroki i e, dzięki temu, jak na razie, czyli przez dwa dni, e, Leny nie wyjął łapek jeszcze. Luluś, uważaj, chodź tutaj, chodź tu, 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 tu. E, nie wyjął łapek jeszcze ze sweterka, co jest e, na plus, ponieważ on, on jest akrobatą, jak widać, i z każdego kupnego sweterka albo ubranka e, po prostu wyciągał łapki, a jeżeli nie wyciągał łapek, no to No to jakoś z niego wychodził. E, tak jak mówię, drapał się, um, albo po prostu stał jak słup i nie chciał się ruszać. E, tutaj ta wełenka jest delikatna, jest to ręcznie robione, jest to ręcznie robione ubranko. Także jesteśmy z Lenusiem bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że przyda mu się e, na takie, wiecie, jesienno-zimowe e, spacery. No i co by tu jeszcze? Ja jestem bardzo zadowolona, bo też, tak jak widzicie, on ma bardzo kolorowe ubranko, ale pani przesyła zdjęcia różnych wzorków tych sweterków i można sobie dobrać kolory takie, jakie się chce. Jest tego naprawdę ogrom i, i, i naprawdę warto, jeżeli macie takie małe pieski jak Leny, ponieważ Leny nie jest powiedzmy standardowym chihuahuem, waży tysiąc siedemset gramów i no te sklepowe ubranka, wszystkie najmniejsze rozmiary są mu po prostu za duże i no a zimą wiadomo potrzebuje, yy, potrzebuje ubranka, no bo jest mu po prostu zimno i nawet jeżeli nie, nie wychodzimy na dwór, bo no bo mój pies jak widzi śnieg, to nie wie, co ma robić i nie, i nie chce się załatwiać, to yy, to yy, no musi mieć coś ubrane po prostu i, i właśnie zależało mi na tym, żeby miał to dobrze dopasowane, żeby nie, nie krępowało jego ruchów, żeby mi na tym, żeby czuł się swobodnie w tym ubranku, żeby nic nie krępowało mu ruchów, żeby się nie drapał i żeby nie stał jak słup soli i żeby po prostu było mu to jak najbardziej wygodne. Ponieważ kiedyś, kiedyś mieliśmy taki sklepowy sweterek też jakby z jakiegoś takiej wełenki albo z czegoś podobnego, gdy był bardzo malutki. I na pierwszy rzut oka jakby wszystko wyglądało bardzo ładnie, ale no niestety Leny nie lubił tego sweterka. Nie chciał w nim chodzić, drapał się. Ten sweterek miał jeszcze taki golfik, więc nawet jak się mu wywinęło ten golfik, to też mu się nie podobało. Więc y, jeśli o to chodzi, to Leny jest taką miągwą ubraniową. Ja go zaraz rozbiorę z tego i pokażę Wam jakby samo ubranko, jak to wygląda w ręce. Więc poczekajcie chwilę. Jest rozebrany. Nie chciałam, żeby długo siedział w tym sweterku, bo by się biedny przegrzał. Tutaj Wam pokażę.
O, tutaj nie, Luluś, <laughs> a nie gryź bimbałków. No. Tutaj widzicie taki wzorek. Lenuś. Oj no, ale dzisiaj jesteś łobuz. Łobuz jesteś. <laughs> No dobra, niech sobie tam gryzie. Jeszcze wam tu odwrócę. O, tutaj macie, widzicie, wycięcie w wiadomym celu, żeby mógł się załatwić, wysiusiać na dworku. Tutaj ma, mamy e, dziurki do łapek. A tutaj jest golfik, który też można wywinąć, ale nie trzeba. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, bo tu mi mój pomocnik trochę przeszkadza. Także ja za ten sweterek zapłaciłam pięćdziesiąt złotych. Uważam, że jak za pracę robioną ręcznie nie jest to wygórowana cena, no oczywiście plus koszty dostawy. Czekałam kilka dni, dlatego że byłam w kolejce. Przede mną pani miała inne zamówienia do wykonania, dlatego też czekaliśmy kilka dni, ale nie było to jakoś bardzo, bardzo długi czas oczekiwania. No i co jeszcze? Jak na razie jestem bardzo zadowolona i myślę, że będę utrzymywać kontakt z tą panią, która wykonała to ubranko, bo naprawdę bardzo fajnie to wygląda wszystko i, i co najważniejsze, jest skrojone na miarę mojego psa. <laughs> Więc czasem warto zapłacić trochę więcej, ale być pewnym, że, że y, będzie dobrze. Leny, jak widać, jest fanem y, takich właśnie sznurków. Zaraz mu to zabiorę, bo aż mi jest żal. <laughs> Ale przynajmniej jest zajęty, widzicie go w akcji. Przypominają mu się szczenięce lata. Ja jeszcze y, chciałam Was poinformować, że y, od niedawna mamy też Instagrama. Nie gryź, bo popsujesz. Y, mamy też Instagrama i y, adres Instagrama. Ja to zabiorę, bo mi po prostu szkoda. Poczekajcie, dam mu coś innego. Proszę. Masz misia, tylko tu nie na tym brzegu. O.
Mamy Instagrama, nasza nazwa to Lenny the Chilala. Nazwę Wam podam, będzie na ekranie, także jeżeli mielibyście ochotę, to zapraszam Was do zaobserwowania naszego profilu na Instagramie. Na razie nie ma tam zbyt wiele postów ani zdjęć, ale myślę, że jeżeli będę widziała, że chcecie też obserwować Lenego e, przez Instagrama, to będziemy się starać z Lenusiem rozwijać e, i ten e, kanał społecznościowy, profil społecznościowy. Ja dopiero jakby zaczynam przygodę z Instagramem. Wiem, że być może to śmieszne, dlatego że myślę, że Instagram jest równie um, popularny jak, um, jak Facebook, ale y, widzicie, ja Facebooka mam dopiero też chyba od sześciu czy siedmiu lat. Um, YouTube mam od roku. <laughs> No ale uważam, że mój piesek jest na tyle fajny i na tyle ładny, że nie tylko ja mogę się nim e, zachwycać. I myślę, że osoby, które uwielbiają tę rasę, będą równie, e, równie zadowolone, tak jak ja, więc e, wszystko to powstaje z miłości do moich, e, moich piesków. Dlatego, że Facebooka założyłam po śmierci Chrapka, żeby mieć zajęcie, żeby też powstawiać tam kilka zdjęć Chrapka. Przy Lenym, przy, przy Lenym, przy Łatku opisywałam różne nasze przygody właśnie na, na profilu facebookowym, a y, Lenuś jakby zainspirował mnie do tego, żeby zacząć działać na YouTubie. I tak y, ten Instagram wyszedł jakby całkiem przypadkowo, bo już miałam konto od jakiegoś czasu tam, ale nic tam nie używałam za bardzo, po prostu założyłam i tak sobie to leżało odłogiem, aż pewnego dnia przyszedł taki pomysł, żeby, żeby coś tam też stworzyć dla Lenego. Więc jeżeli e, jesteście zainteresowani, no to, no to zachęcam bardzo serdecznie do obserwowania naszego profilu i na Instagramie, i oczywiście jest, jeżeli jesteście tutaj nowi, to też proszę o subskrypcję kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Lenuś, Lenuś, pożegnaj się ładnie. Daj cześć. Daj łapkę. Podaj łapę. Podaj łapę.
Nie chce ci się? No i widzicie, jak bardzo wyszkolony jest mój piesek, że nawet mu się nie chce podawać łapki. Ale to nie szkodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku.